Mamy godzinę 15:16. No wiadomo, po obiedzie. Zobaczcie, wiatrzysko wieje. Pogoda jest zmienna. Są raz chmury i leje deszcz. I tak było między innymi 4 godziny temu. O 11 lunął ładny deszcz. Teraz z kolei słońce. Niektórzy nawet się opalają. O. Także pogoda w kratkę, jak to się mówi. Pogoda w kratkę. Ale darczyńcy nie są w kratkę. No bo paczki, darowizny z karmą przychodzą regularnie, można powiedzieć. Nie w kratkę. No ja tu idę. Zobaczcie, tu jest pełno drzew, ale są takie porywy wiatru, że gałązki spadają, co mniejsze na razie. Także z jednej strony to się boję tu iść, bo tu miesiąc temu to spadła obok bocianówki 15-centymetrowa gałąź, czy gałęź. Całe szczęście, że ominęła. No ale idę pod bocianówkę, bo jest cel. No, przyszły dwie paczki z podarunkiem, z karmą. O, bambusia kiciusia. Bambusia kiciusia. Kiciulka, co? Co chcesz powiedzieć? Skarżysz się? Tak? A na co się skarżysz? Co, że mało głaskana jesteś? O Jezus Maria. Jezus Maria, co się porobiło? Mało głaskana. No, lepiej już trochę. O, i Jacuś nawet wyleciał. Jacuś wyleciał. I Szramek też jest. Nie, Kiciulku? Szramuś. Niuniek.
Szramek. Kiciulek. Oj, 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 znowu zaczyna się tasowanie. To bliżej. O, proszę, przyszła. Paczki. Dwie. I tak, kochani. Tutaj mamy Purinę One. Bardzo dobra. Mamy cztery woreczki. Tak. Po 1,5 kila. Czy tam kilo. To 4 razy 1,5 to mamy 6 kilo. No proszę, gałązka mała spadła tutaj. No i mamy 24 puszki Whiskas po 415 gram. Mógłbyś odsłonić, kolego? I 36 puszek Doliny Noteci Rafi. Razem puszek mamy 60. Tak. 60 puszek i 6 kilo karmy suchej. No słucham cię. Wysłucham cię, tak? Co? Nie gidziam, tak? Także Bóg zapłać, darczyńcy. Zdaje się, że jest to pani Ania z Łodzi. Także dziękujemy pani Aniu i zdrówka życzymy.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.